Te iluminacje ostatnie świąteczne, bożonarodzeniowe spotkały się z bardzo pozytywnym odzewem e, mieszkańców, stąd też pomysł, żeby nie tylko w czasie świąt, ale w, w trakcie roku również wyjść z jakimiś ciekawymi propozycjami. Jedną z nich są właśnie propozycja na walentynki. Miejmy nadzieję, że ona będzie sprzyjać i zakochanym, i wszystkim mieszkańcom Bytomia jako naprawdę, jako ciekawy taki dodatek. Usadowiona w Parku Kachla, na Górze Miłości, więc jest to idealne miejsce.
Bardzo się nam podoba, coś innego.
Przyszłem tu z córką, z żoną, z wnuczkami, fajnie, super. I chlupadełko, lodowisko, i te ozdoby, i rynek, i reniferek na stawie.
Bardzo mi się podoba, dlatego właśnie przyjechałam, bo zobaczyłam na stronie urzędu i dlatego przyjechałam zobaczyć, jak to wygląda w realu. W wielu miastach coś takiego jest, także fajnie, że Bytom też.